Hej, tu funnyblana. Słyszałam, że w tym lesie zaginęło osiem enchantimals. Pomożecie mi ich szukać? Pewnego ranka osiem enchantimals wybrało się do lasu. Chciało urządzić sobie piknik, ale coś pokrzyżowało im plany. Enchantimals Lama usłyszała jakiś dziwny dźwięk z lasu, więc poszła sprawdzić, co to. Jednak długo nie wracała i jej koleżanki zaczynały się o nią martwić. Postanowiły, że pójdą ją poszukać. I niestety zgubiły się. Nie wiedziały, jak wrócić. Pomóżcie mi je znaleźć.
Rozpoczynam misję ratunkową.
Patrz, Emi, tam widzę jednego.
Jest!
Jest! Mamy pierwszego!
Pierwszego!
Dziękuję, że mnie znalazłaś. Szukałyśmy lamy i się rozdzieliłyśmy. Nie wiedziałam, jak wrócić. Musimy znaleźć resztę.
Pomogę ci. Wiesz, gdzie one mogą być?
Rozdzieliłyśmy się, każda szła osobno, ale na pewno gdzieś w tym lesie.
Coś słyszała.
Może gdzieś tu są. Ja mam owieczkę.
A ja papugę.
Owieczko, widziałaś inne lalki Enchantimals? Szukamy jeszcze pięciu.
Nie wiem, gdzie jest reszta. My we dwie z papugą się odłączyłyśmy i szukałyśmy lamy.
Nic się nie martw, na pewno ją znajdziemy. Szukamy dalej. Emi, patrz, to jakaś olbrzymia strzałka. Ciekawe, kto ją tu zostawił.
To może Enchantimals. Patrz, widzę, tam są.
Chodźmy je ratować. Mamy je!
Mam pingwinkę.
Emi, musimy się spieszyć, bo słyszałam, że w tym lesie grasują dziki. Szybko, uciekamy!
Plona, boję się dzików.
Co to szyszki lecą z góry? To chyba jakaś wiewiórka. Chodź, Emi, idziemy. Nie ma co tracić czasu.
Dziewczyny, jestem już taka zmęczona. Ach, mam nadzieję, że znajdziemy pozostałych. Ciekawe, co z lamą. Nie martw się, na pewno Blanka i Emilka nam pomogą i wszystkich odnajdziemy.
O nie, wyszliśmy z lasu, ale może Enchantimals się jakaś schowała tutaj gdzieś na polu. Liska, a gdzie ty idziesz?
Tam w oddali widzę jakiś domek. Chciałam się tam schronić.
Liska, nie idź tam, to domek Baba Jagi. Emi, nie martw się, obronię cię. Lisko, chodź z nami. Znaleźliśmy już większość twoich koleżanek. Liska, chodź z nami. Słyszę jakiś płacz. O nie, widzę Enchantimals przygniecioną przez drzewo. Emi, pomóż mi. Musimy ją wyciągnąć razem, bo może jej się coś stało.
Dla plana. Pomogę ci.
<laughs> Moja noga!
Nie martw się, zabiorę cię do lekarza.
Bardzo boli mnie noga. Szybko! Dziewczyny, już prawie jesteśmy wszystkie razem. Jeszcze tylko lama. Gdzie ona mogła pójść? Widziała któraś, w którą poszła stronę? Co to był za dźwięk, za którym pobiegła?
Już wychodzimy z lasu, a nie ma lamy.
O nie, i co teraz? Tak bardzo się o nią martwię. Gdzie jest nasza lama? Dokąd ona mogła pójść?
Dobra, chodźmy do domu. Ja później tu wrócę sama i jej poszukam. Nie martwcie się, dziewczyny. Na pewno ją znajdę. Patrzcie, tam przy lodziarni siedzi lama!
Jak to? Przecież zgubiła się w lesie. Skąd ona się tu wzięła? Blanka, naprawdę? Chodź szybko, biegniemy sprawdzić, czy na pewno ona.
Tak, to ona! Ma skąd ty się tu wzięłaś?
No jak to, jak tu się znalazłam? Przecież jak byłyśmy w lesie na pikniku, to usłyszałam dźwięk lodziarni i pomyślałam, że skoczę sobie na lodzika.
Lamo, my cię wszędzie szukaliśmy. Myśleliśmy, że ci się coś stało.
Bardzo się o ciebie martwiłyśmy. Czemu nie powiedziałaś nam, gdzie idziesz? Przepraszam, myślałam, że wiecie, co to za dźwięk, że to dźwięk naszej lodziarni. Nie denerwujcie się na mnie. Chodźcie, zjemy po lodziku.
No dobrze, lamo, ale ty zawsze musisz nam zrobić jakiś numer. Obiecaj, że już to się nigdy nie powtórzy. Dobrze, dziewczyny, bardzo was przepraszam jeszcze raz. To się już więcej nie powtórzy. Przysięgam.
Na szczęście wszystko się dobrze skończyło i odnaleźliśmy Enchantimals i lamę. Ta lama to niezła gigantka. Zrobiła nam taki numer. Podobał Wam się mój filmik? Pamiętajcie, subskrybujcie funnyblana, dawajcie dzwoneczek, dawajcie dużo łapek w górę. Pa!